Siemanko wszystkim, z tej strony Kazik X Siła, a to jest kolejny odcinek serwera Concordiamt2.pl. W bądź razie tutaj stoi mój... Ło, ale się komuś posypało. Stoi mój shop. Muszę sobie przerzucić z niego to, co tutaj mam potrzebnego. Tu kolejny. I ten srebrny. Wszystko, wszystko. Dobra. Teraz zobaczę ja tutaj, czy coś nie mam na sprzedaż. Łuska mi niepotrzebna. Tak, dobra. Żeby nie było tam, że jakieś ból dupy, że mam nimfę. Znikąd nimfę zrobiłem sobie sam na DT, także wiecie. Także pozdrawiam was wszystkich tutaj, ci co nie wierzą. Dobra, tu już mogę lognąć. Dobra, to lecimy dalej. Dobra, powiem wam też tak, że mam tutaj parę kluczy. O, i metek. Ale ja mam za duży level, nie będę nikomu psuł. Bez przesady. Czekajcie, muszę sobie to poprzerzucać. No, także jedziemy na oazę, bo z tego co mi się wydaje, to tam jest chyba kufer, bo tu pisze złoty klucz, pustynia Yongbi, ten klucz może otworzyć kufer ze złotym zamkiem. Tu jest jeszcze Dolina Sengryong, także myślę, że to chyba jest na oazie, a na pustyni, na dolinie już się orientuję mniej więcej z tam filmików na YouTube'a i tak dalej, i tak dalej. Tak kminiłem właśnie, jaką zrobić drugą postać i drugą postacią będzie już wcześniej widziana postać z WP, tylko zmieniam ją na BM, ponieważ nie będę grał dwoma WP-kami. Z jedną robię sobie BM-kę i gitara. No, także BMWP, fajne takie zmiksowanie. No, o, jest kuferek. Właśnie o to mi chodziło. Zobaczymy, co z niego wyleci. Wleciało mi tak, nóż błyskawicy. Buty Fenka się przydadzą na DT. I co tam jeszcze poleciało? I miksturki, okej. To jest mi niepotrzebne. Coraz mniej mikstur. Nie wiem, jak to się tutaj respi, także zrobię cięcie i wrócę do was, jak się zrespi. Dobra. Jesteśmy z powrotem. Kolejny złoty. Boga plus 4. Może się przyda. Może ją gdzieś tam spalę. I co jeszcze? I kamień śmierci. Kamień sobie włożę do FMS-ika. Nie, do tarczy FMS.
O, i pomyślnie wbił. Cieszę się. Także robię znowu cięcie i wracam zaraz do was. Dobra, myślę, że już kolejny się zrespił kuferek. I co z niego? O, fajnie, lwia tarcza. Coś na DT znowu do spalenia i niebiański ptasi wachlarz. Nie wiem, trzymam to na razie. Potem muszę to wszystko ogarnąć. Także dobra, lecę szybko. Dobra, także spotkamy się na Dolinie Singryong. Dobra, w sumie to... O, mój kolego! Żartowałem, nie będę go bił, głupi nie jestem. Także gdzie ja jestem? Ja jestem od strony Shinso, to się idzie na dół. Dobra, teraz chciałbym dodać tak, bo już nie mam zbytnio co tutaj jeszcze wam dogadać. Mam tutaj swoją gildię Valhalla. Jest tutaj trochę ludzi. Jakby ktoś chciał dołączyć, to śmiało piszcie PW lub na YouTubie. Zawsze przyjmuję. Na razie jeszcze nie ma żadnych wojen, bo ja jeszcze nie ogarnąłem EQ do PvP, ale w przyszłości coś się będzie działo. Także zapraszam. Dobra, to lecimy na dolinę. Dobrze, także już jesteśmy na dolinie, tu gdzieś jest kufer. O, tu jest. Mistyczna zbroja płyt. O, i mi też dropła mistyczna. Także zostawię ją na tego mojego BMA. A jak się szybko zrespił. Dobra. Myślę, że spotkamy się już w następnym klipie, bo na razie idę zjeść obiad. Nie wiem, co będę robił, także zaraz wracam. Albo nie zaraz. Dobra, jak widzicie, tutaj biłem metka, dropło mi pudełko. Także daję do drugiego EQ, żeby mnie nie świerzbiło i może coś jeszcze teraz znajdziemy. I gitara. Ta. Także szukam metka i zaraz do was wracam. Dobra, także na tyle to w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Siemanko, cześć. Dobra, jesteśmy po przerwie. Po takiej dłuższej, bo zdążyłem sobie pójść na dwór i tam ogólnie ogarnąć. To już jest parę godzin później, więc będę mówił na pewno trochę ciszej.
Ale to nic, to nie oznacza, że nie możemy nagrać odcinka, prawda? Dropię bez rękawicy, bo nie wziąłem ze sobą. A chcę jeszcze wam nagrać jeszcze ze dwa metki. I stawić shopa. Muszę sprzedać tak na pewno. Sprzedam tego błodziacha. To białeczko sprzedam. Sprzedam tego żelaka. Tam jakieś kumam jeszcze. Także będę miał co sprzedać. No. Może teraz nie mam zbytnio czego nagrywać, bo dużo chodzę na DT ostatnio, bo trzeba trochę podbić EQ. To jest jeden z najlepszych sposobów na zarobek. Na metkach się tak nie zarobi, jak na DT. Oj, przepraszam bardzo. Na pewno wam nagram odcinek krótki i to na pewno będę teraz wam nagrywał, co ulepszam. Będę wam nagrywał, jak będę bił metki śmierci na poziomie na piętrze szóstym. Trochę wam będę nagrywał, znaczy no będę ogólnie nagrywał ze wszystkiego. Mam też taką postać drugą, 16 level, na której też chcę nagrywać. Mam zamiar wbić 30 level, chodzić na metki, na bossy, bawić się tą postacią ogólnie. Taki mały rozbójnik, ta postać. Mam zamiar nim trochę pobić bossów, trochę podrobić, może im zarobić. Także jest to nagrywać, także jest pompa, proszę Państwa. W dobrym tempie rosną mi widzowie na kanale, ponieważ miałem jeszcze wczoraj 122, dzisiaj już 124. Także ostrze mi padło. Także powiem wam, że nie jest najgorzej. Cieszę się bardzo, że widzowie rosną. Coraz więcej wyświetleń pod filmikami. Także jest O, fajny drop. Szata kota. Szmata kota. Przyda się. Wszystko jest nalepszanie, wzmocnienie. Pudełeczko. I co to jest? To będzie stalka. Nie. Wszystko się popali. Złota szkata. Dobra. Także to na tyle będzie w tym odcinku. Jeszcze wam tylko przedstawię. Otworzę wam tutaj pudełeczka. Duchowy deszcz, rozpro, uderzenie palcem. Duchowy cios. Wypierdolimy deszczał do wyrzucenia. Jeszcze raz otworzymy. Strzelak do wyrzucenia. Smoczy do wyrzucenia. Smoczy wir zostawię. Do wyrzucenia, bo na razie nie mam zamiaru biec smoczego wiru i smoczy skok do wyrzucenia, także nic zbytnio z tego tutaj nie mam. Jeszcze może dygnę jakiegoś metka, czy nie? Czy już Raczej już chyba nie dygnę. Tam już mi pokazuje ten na 5-5. Także chyba tu już jestem na 5-5, tak mi się wydaje. Też jestem tu na 5-5. <clears throat> Także jeszcze na koniec odcinku czytniemy sobie ostrze. Kontynuuj. Dało się. Ostrze jest G2. Także troszkę rangi mi pewnie zjadło. Ale dobra. Na razie jeszcze się nie zaglądam, także się pożegnam zaraz. Dobra, także na tyle to w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Siemanko, cześć.